Wmurowania kamienia węgielnego i kapsuły czasu pod budowę branżowego Centrum Umiejętności. To placówka, która będzie kształcić zawodowo, przygotowywać do pracy w spółkach kolejowych. Będzie kształcić uczniów, w tym uczniów naszej szkoły, studentów, osoby dorosłe, a także nauczycieli. W Branżowym Centrum Umiejętności będzie można nabyć dodatkowe umiejętności, a także przekwalifikować się. To prawdziwy sukces. Jestem niezmiernie wdzięczna wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że to Branżowe Centrum Umiejętności powstaje. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję panu prezydentowi, dziękuję organizacji branżowej, Związkowi Pracodawców Kolejowych, a także szczególnie spółce P K P Intercity, reprezentantom tej spółki na czele z prezesem spółki, bo dzięki Państwu to wielkie dzieło powstaje. Już dzisiaj możemy podziwiać, jak ten budynek rośnie. Niebawem, e, będą wyposażane pracownie zawodowe, a wiosną mamy nadzieję, że będziemy mogli ruszyć już z kształceniem młodych ludzi. Szanowni Państwo, w Branżowym Centrum Umiejętności, tak jak wspomniałam, będą kształcić się ludzie z całej Polski. To Branżowe Centrum Umiejętności w branży transport kolejowy, dziedzina interoperacyjność systemu kolei. Będziemy kształcić w czterech zawodach: technik transportu kolejowego, technik pojazdów kolejowych, technik elektroenergetyk transportu szynowego i mechanik pojazdów kolejowych. Typowe branżowe centrum umiejętności kształcące pr- przyszłych pracowników spółek kolejowych, na tę chwilę jedyne w Polsce, drugie w mieście Siedlce. Myślę, i tu, panie prezydencie, myślę, że zgodzi się pan ze mną, to prawdziwy sukces nie tylko dla naszej skromnej kolejówki, ale też dla miasta Siedlce. Tak jak wspomniałam, w Branżowym Centrum Umiejętności będą szkolone przyszłe kadry dla kolei, dla spółek kolejowych, czyli przyszli zawodowcy. Dlatego nie dziwota, że wśród nas obecni są pani Beata Demiańczuk, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Siedlcach, czy pan Piotr Karaś, dyrektor filii Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Siedlcach. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Wśród nas obecni są również reprezentanci spółki kolejowej P K P Intercity. Za chwilę Państwa gości, reprezentantów spółek poproszę o zabranie głosu. Z mojej strony jeszcze raz pragnę wyrazić wdzięczność wszystkim Państwu, którzy przyczynili się i przyczyniają do powstania tego wielkiego dzieła. To ten dzień, drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy rozpoczynamy nowy rok szkolny z kolejną grupą uczniów kształcących się w różnych zawodach i kolejowych, i innych, ale to też piękna karta, która na stałe zapisze się w historii szkoły, wmurowanie kamienia węgielnego i kapsuły czasu. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Dziękuję również wykonawcy, firmie Malpol, konsorcjum, wszystkim Państwu, którzy przyczyniają się do tworzenia tego dzieła. Dziękuję również za pomoc w przygotowaniu tej dzisiejszej uroczystości. A teraz, Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Tchórzewskiego.